Witam ponownie. Wracamy do Maxa Payne'a. Teraz spokojnie, powoli. <laughs> Haha, strzelają. W ogóle co to ma być? A, to było głupie. A, nie wiedziałam, że tutaj jest coś takiego. Zaraz włączony mikrofon. Włączony. Okej, nagrywamy. No. Cholera, znowu nie to chciałam. O. U nas powinna być apteczka. Jest apteczka.
The boat was well appointed.
W ogóle jak kartkami obklejone. Uuu. Rzut. To ty? No. Dziękuję. To się obkręciło. Po prostu masakra. Dobra. A teraz znowu musimy szukać apteczki. Okej. No. Aha. No wychyl się. Jesteśmy na łajbie. Ostatnio uratowaliśmy mm, nie Fabianę, ponieważ Fabiana została zabita. Do... No weźmy ten. To się być całkiem niezłe. O, rewolwer. No, nie strzelaliśmy jeszcze z rewolweru. Wow! To draństwo zawsze miało siłę. A ja zaliczyłam zgon. Hm. Siostra Fabiany została zabita, podobnie jak Marcel, o ile dobrze pamiętam. <clears throat> Nie! Fabiana została zabita, ale uratowaliśmy siostrę Fabiany. No. Idźmy zatem po apteczkę.
Booze, coke, pills. You could get whatever party favor you wanted on this vessel.
No. Giń. Giń, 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 giń. Chowaj się. Uhu. To było ładne. Cholera, to już nie. Cały czas nie, nie trafiam w R, w przycisk do przeładowania.
No. Przynajmniej o tyle dobrze, że oni mają jakiś kamizelek kuloodpornych. O! I punkt kontrolny.
The dead guys looked like soldiers in one of those Central American guerrilla armies, pirates with a manifesto, psychos with a dream, that sort of bullshit.
Tutaj mogę? Nie. A tutaj? I. Dobra, czyli tam mamy iść. Mi by się przydała jakaś apteczka albo coś.
The radio. Maybe I could send out an S O S. It certainly wasn't the first time I'd woken up with a hangover, long after a party had turned sour.
Okej. Okay. <coughs> Mam chrypę. Przez ten weekend bardzo mało mówiłam i gardło mi się trochę zaschło.
The need to get out of the boat's hull and onto the upper deck as soon as possible was countered by the probability of running into another hijacker. I had to move carefully.
To ty mnie zabiłeś? A, strzelamy do niego. Wow!
The fire was sucking oxygen from the room. I didn't care if I got shot the second I got out of there. I needed one more gulp of fresh air before I died. It was like the need for a wake-up whiskey after a two-day bender. How to shut off the fuel feeds.
Okej.
Move, Max.
Mm, musimy iść chyba na górę. Nie? Nie mam pojęcia, gdzie mam iść. Kompletnie.
My vision was going.
Tutaj? Okej, zaraz się udusimy. Znowu.
Come on, Max.
Okej, nie żyjemy. Dobra. No, no, no.
Giń. No. Ojojoj.
The fire was sucking oxygen from the room.
Dobra, spróbujmy.
I didn't care if I got shot the second I got out of there.
O, to tutaj, no oczywiście.
I needed one more gulp of fresh air before I died. It was like the need for a wake-up whiskey after a two-day bender. How to shut off the fuel feeds. I shut down one engine, but it didn't make much difference.
Okej, gdzie jest wyłącznik od drugiego? Tutaj.
There. I could breathe again. Now the boat could get back to smelling like suntan oil, stale margaritas, and greed.
<laughs> Dobra, idziemy dalej. Ojojoj. Ahaha! Co to się... Co to się... Jezus Maria, co tu się dzieje? Co to było? Ja nie wiem. Okej, są tu apteczki? Prysznic. Kobieta męska, kobieta damska. Rozrzucamy maski.
So this was the famous Panama Canal. We could have gone to the moon while I was passed out and I wouldn't have noticed.
Spadamy plamkę krwi. I chuja, możemy wejść do wody? Teraz musimy się przejść po statku i wszystko rozwalić. Ajajaj. Przytruchałam mikrofon, przepraszam. Cały czas mnie tu zabijają, no.
So this was the famous Panama Canal. We could have gone to the moon while I was passed out.
Nie ma chwili oddechu. <laughs> Haha, jak ładnie. Podoba mi się ten rower.
It was a different scene than the one I'd stumbled away from. Where was everyone? I still didn't know what the hell happened.
Uhu. W T F.
I didn't like to think what was behind the door. I had to save some valuables.
Okej, czy musimy iść tu?
Trzeba rewolwer w ręce zamiast pistoletu. Bardzo fajnie to jest oskryptowane.
The guys up ahead weren't dealing with passengers like the rest of them. Maybe I should have realized then that this was no ordinary kidnap job. Something on the boat had attracted the sharks.
Jeden, dwa, trzy, cztery. Idealnie. Okej, przeładuj. Muszę częściej korzystać z tego. To było coś... E, zbadaj gazetę.
After I got out of New Jersey, things had flared up again between the Punchinellos and the DeMarcos. Didn't look like things would die down anytime soon. I was gonna have to stay away from the only place I'd ever known.
Okej, są tu jakieś apteczki? W pierwszej części bodajże, w drugiej chyba też, Maxa Payne'a, Max użerał się z rodziną Punchinello. To byli jego wrogowie. Okej. Dobra, idziemy dalej. Przeszukam wszystkie pokoje, ponieważ chcę mieć apteczki. Daphne Olivia. Daphne. A. Ładne imię. Daphne. Jak ten z Scooby-Doo.
They didn't help with my sea legs, but they sure as shit felt good.
Okej. Dobra, idziemy dalej.
Miguel, vení para acá.
Jest jeszcze ktoś? Wygląda na to, że nie. To jednak był.
There was something firing these guys other than good old-fashioned socialist zeal.
Się schował za kiblem.
What were they looking for?
Pewnie Max tutaj na tej retrospekcji zauważył to, czego szukają ci goście, tylko się nie zorientował, ponieważ był pijany. Matador. Ojojoj. No, pstryk. Dziękujemy panu. Okej. Pełny magazynek. Idziemy dalej. Ale schowaj się, schowaj się.
Dziękuję. No, wychyl się. Okej. Tam jest jeszcze, tak? Dziękuję. Wreszcie. Po prostu nie mogłam go trafić.
I was on a ghost ship in a ghost canal. The whole thing creeped me the hell out.
Potrzebna mi jest apteczka. Znowu. Tutaj jest deficyt na apteczki. Możemy wyjść tędy? Nie. Czekajcie, ja sprawdzę, jak to się nagrywa, bo nie jestem pewna. Yy, zaraz wracam. Patrzyłam na nagranie i stwierdziłam, że trochę za cicho mówię. Hej, tam są. No dobra. <laughs> Już na samym początku nas zabili, zajebiście. Dobra, idziemy jeszcze raz. Aha. Yy, teraz ty. I teraz wy. A chuj. Dobra, zrobimy to inaczej. Ech. Po pierwsze, po drugie. A nie, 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 no, tak blisko. Dobra, to zrobimy to jeszcze inaczej. Zrobimy to w ten sposób. Tak. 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 A jeszcze nie strzelałem z dwóch broni. Spróbujemy. Aha. Przeładuj. Szybciej przeładowuję. To na pewno. I pstryk, i już. No giń. Jeszcze tamten. Chodzimy sobie tak, bo tu jest dużo amunicji. Się nie ma o co martwić. O, mamy apteczkę. Zajebiście. Fajne jest to, że jeśli umrzemy ze dwa razy w tym samym miejscu, nam daje, daje apteczkę. To jest bardzo pomocne. Ja się chcę cofnąć. Oni są na górze, ja nie chcę iść na górę.
Mhm. No i nas zabili oczywiście. To było do przewidzenia w sumie. Dobra, zmieniałem z powrotem na <laughs> pojedynczą broń. Ponieważ... Tutaj? Cholera. Okej, teraz mamy ten celownik. Trochę inny niż mieliśmy wcześniej. Z tym celownikiem jest tak po prostu wygodniej. No i mnie zabili oczywiście. Spróbujmy jeszcze raz. Dokładnie w ten sam sposób. Aha. No, chowaj się. Giń. Aup. No, tak. Cholera! No nie zrobię tego drugi raz, no. No dajesz, szybko, pobudka. Przeładuj. Jeszcze raz. A, ten jeszcze żyje. To giń. Ktoś przyszedł do domu. Słyszę dzwonek, ale są rodzice, więc nie muszę się o to martwić. Hehe. No, giń, giń, giń. Uff. Mam dwie apteczki. Żadnej nie straciłam, to dobrze. Ale mi się amunicja w pistoleciku skończyła. Teraz idziemy z tym zwykłym. Teraz spróbujemy z tej strony. Giń. No. Kucnijmy. Tak. No, giń. Tu jest bodajże jeszcze jeden. A nie, tam był. Ale dobra.
Był z obu stron. Okej, reload. A weźmy sobie karabin. Jak się buja na boki. No giń. Ej. Otwórzcie. Dziękuję. Weźmiemy te pistolet. To jest shotgun. Ja nie chcę shotguna. Teraz tam był. I go nie ma.
Maybe there was something on the bridge. I'd checked every other inch of the boat.
Przyda mi się... Tam są dwie apteczki. Dzięki ci, panie. No.
I spotted Passos and Marcelo. If I'd known back then that they'd been up to no good while I was fighting my way through a band of violent paramilitaries and a worse hangover, I might not have wanted to get over to them so bad. Hey, Passos! At the time, I hadn't thought too much about this. I hadn't thought too much about anything. Now I remember it, it didn't seem quite so kosher.
See you boys later. You take care of business here, eh?
What about what's her name? Daphne?
Uh, do whatever you think is best.
I think it's best we try to go find her.
Yeah, okay, let's go. Yeah.
See, I didn't think Passos